Siemanko, witajcie w Five Nights at Freddy's. Dzisiaj gramy w FNAFa od Scotta Cawthona. Wiem, że jeszcze chcieli dali Minecrafta, ale pomyślałem, że trzeba coś innego też nagrać, a nie cały czas w Minecrafta. Dlatego dzisiaj gramy w horror od Scotta Cawthona w FNAFa. Pierwszą grę lecimy. Szukam pracy w Freddy Fazbearze. Musimy przetrwać od godziny 12 do 6 rano w każdą noc od 1 do 7 nocy. Dobra, i każdy odcinek będzie po dwie noce. Dobra, wyłączmy tego Phone Guy'a. Dobra. Wiem, że jest ważne w fabule, ale żebyśmy mogli się ugadać, pogadać, znaczy bardziej, tak się lepiej mówi, to lepiej go wyłączmy, nie? Dobra, więc tak, gramy FNAFa, będzie nagrywany FNAF 1, 2, 3, 4, 5, 6 gra, będzie na pewno Security Breach nagrywany. No i jeszcze zobaczymy, jakie gry, może nawet będą fangame nagrywane, bo jest taka strona Game Jot się nazywa, tam są fangame FNAFa. Ostatnio wszedł fangame taki, to jest FNAF 1, tylko że bardziej realistyczny, więc na pewno będę chciał to na pewno kiedyś ugrać. A to kiedyś jeszcze. Dobra, więc tak, mamy po lewej światło, drzwi i po prawej tak samo. Mamy tutaj Bonniego na plakacie, Freddy'ego i Chikę. Możemy nacisnąć. Tu jest nasza godzina i noc, tu jest noc, a tu jest godzina pierwsza w nocy, nocy pierwszej. Mamy tutaj energię 89%, tu mamy ludzie energii w bateriach. Mamy tutaj Bonniego, Chikę, Freddy'ego na scenie. 1A. Tutaj na 1C mamy Foxy'ego, on jest ważny, możemy na niego patrzeć. Story of Order. I tu mamy kolejne pokoje. Tu mamy kuchnię, kible, jadalnia, no. Na 1B? Tak, dokładnie, na 1B, dobrze pamiętam. No.
Więc tak, co można jeszcze by powiedzieć? Noc siódma jest trudna. Będą dwie albo trzy próby w jednym odcinku. Nie będzie drugi odcinek kolejne trzy próby, bo nie chcę wam marnować czasu też. Więc dlatego postanowiłem, że po prostu dwie próby lub trzy w jednym odcinku i tyle wam wystarczy. Raczej. Bo nie będę was, znaczy może wam wystarczy, może jak będziecie chcieli, żebym próbował i próbował i było tyle z tego odcinków, z tego no z tego całego, no to oczywiście. Jak chcecie tyle odcinków z przejścia jednej nocy, no to nie ma sprawy. Mogę tak zrobić, ale jak nie chcecie, no to jak nie chcecie do końca, że dalej, no to możemy kolejne FNAFy, bo coraz lepsze FNAFy są i coraz ciekawsze. FNAF dwójka już ma inną mechanikę, jeszcze ciekawszą, jak FNAF trójka. FNAF czwórka jest najstraszniejsza i moim zdaniem najlepsza z tych takich pięciu podstawowych, czterech najlepszych podstawowych, z tych czterech i piąta też gra, znaczy jest też podstawową, stworzoną przez Scotta, ale jest to naprawdę dobra gra. To jest najlepsza chyba jednak. Ze wszystkich takich podstawowych, z tych wszystkich, znaczy nie podstawowych, tylko z pierwszych części Scotta Cawthona, które sam stworzył, najlepsza jest piąta część moim zdaniem. To, że jest taka mechanika, jest taka długa i przez to, że jest naprawdę dobra muzyka dobrana do akcji, super miejsca, w ogóle super animatroniki. Moją ulubioną animatronikiem z całego FNAFa jest Funtime Foxy właśnie, która się pojawia w Sister Location, czyli piątej części. Jak będziemy grać, no to na pewno wam pokażę. I tutaj nasz, tutaj Foxy jest, to pierwsza wersja Foxy'ego i ta Funtime Foxy jest na podstawie Foxy'ego, tylko że w nowym stylu i stylu damskim, jest taką wersją damską Foxy'ego. I na pewno będę chciał grać sam. FNAFa Security Breach też. No wszystkie te, które mam.
O, Foxy się ruszył. On rzadko w pierwszej nocy się rusza, ale jednak. Trzecia w nocy 62%. Bardzo dobrze. <laughs> No. Dobra, jest na razie git. Co jest? A, w grze jedynce, w tej pierwszej części Scotta, o, Boniacz. Hejo, Bonia, hejo, Boni. W tym FNAFie pojawia się jeszcze jeden dodatkowy animatronik. Nazywa się Golden Freddy. To jest jeden z takich bardziej tajemniczych osób. Niby w nim siedzi dziewczynka lub chłopak. Nie wiadomo. Oczywiście w tych animatronikach też siedzi dzieci chyba. Czekaj, nie ma Chiki. A, tu jest Chica nasza. No dobra. A tu jest Boniacz. Dobra, a Foxy? Foxy jeszcze się nie ruszył. Nie bardzo. Dalej jest za kurtyną. Dalej wystaje za kurtyną. To jest okej. Tu nasze Bonnie. A, tu jest nasz Bonnie. A Chica w kuchni. Okej. Jest na razie spokój. 48%. O, no proszę. Bonnie pod naszymi drzwiami już. Szybko skakałeś nasz króliku. To jest królik. Chica jest Chiką, tylko takim Chica, Boże, co ja gadam? Boże. Chica jest kurczakiem, Foxy jest lisem, a Freddy takim misiem, takim dużym, grubym misiem. A taki puchatek, nie? Nie wiem, gdzie jest Chica. A w kuchni, dobra. Tu jest Boniacz, dobra. Foxy. Dobra, nie. Spoko.
Dobra, 27, piąta rano, a chwilę będzie szósta. No i jest szósta. Mamy drugą noc. I przejdziemy sobie tą drugą noc i będziemy kończyć. Noc druga. Noc pierwsza naprawdę jest łatwa, ale ta noc już nie będzie taka łatwa.
Hello? Hello?
Dobra. Tu jest baniacz. It's me. O, właśnie w tej grze są halucynacje też różne. Na przykład właśnie się pojawia It's me. Tutaj jak Foxy wychodzi, to też pojawia się It's me z tej kurtyny. Tutaj Freddy sobie wyrywa głowę. Tutaj płaczące dzieci lub It's me też się pojawia. Tutaj się pojawia też czasami twarz Goldena Freddy'ego. Tutaj na przykład w tym pokoju to są te wszystkie maski animatroników i tak dalej. To wszystkie na nas patrzą. Albo tutaj wszystkie animatroniki ze sceny też na nas patrzą w naszą stronę kamery. To są te wszystkie te anomalie w FNAFie. To jest akurat fajne, bo to jest taki strażak, taki, no, nie strażak, tylko taki motyw strachu, tak żeby bardziej wystraszyć graczy, którzy grają w FNAFa, nie? To jest taki dobry sposób Scotta Cawthona, żeby tą grę bardziej ulepszyć, żeby ludzie się nią interesowali. Albo jest jeszcze jeden sposób, że jak się ustawi 31 października datę, no to pokój Zmienia się na motyw Halloweenu. I to jest akurat fajne. To jest też dobre. Nie powiem. Taka ciekawostka. Okej. Kolejną taką ciekawostką w Custom Nightie można ustawiać wyższą inteligencję animatroników na wyższe punkty inteligencji. Jak się ustawi 1997, to wtedy wyskoczy nam twarz Goldena Freddy'ego. To też jest ciekawe. To jest taki dodatek też do gry. Powiedzmy. Taki easter egg gry. O. No i easter eggiem też można tutaj, o, tutaj nosek Freddy'ego nacisnąć, nie? Niby to są takie małe rzeczy, takie wiecie, żeby były, ale bardzo ciekawe i bardzo interesujące. Dodające trochę jakby ciekawości do gry, nie? Niby małe takie, ale jednak bardzo ciekawe. Bo się ruszył w ogóle. A, czy to się nie ruszyło? A, Bonnie się ruszył, dobra. 55, druga w nocy, dobra, druga noc. O, Foxy podśmiewuje się. Pirackie piosenki. Dobra.
Wiem, że tak szybko przenikam przez kamery, ale zazwyczaj to jest potrzebne w tej grze. Taka dynamika. Bo wiecie, bo przenikacie przez kamery, nie znajdziecie Chiki, pojawia się na przykład przed drzwiami. Wtedy jakby się pojawi, a nie zareagujecie na to. Te światła i drzwi są zablokowane i nie ma czy wpuścić. No i wtedy umieracie po prostu, no giniecie, tak? Więc dlatego tak szybko przewijam. W nocy od 5 do 7 już trzeba naprawdę szybko reagować. Trzeba pilnować Foxy'ego, Bonniego i jeszcze Foxy'ego, który naprawdę szybko biegnie. Więc naprawdę trzeba pilnować. A Foxy jak uderza drzwi, a to jest Chica, dobra. Bo się przed, no. Bo Foxy jak biegnie, jak uderzy drzwi, to za pierwszym razem nic nie zabiera żadnej energii, ale za drugim razem już 2% energii zabiera. I on tak cały czas coraz więcej, po dwa. Więc naprawdę Foxy jest OP. Freddy też jest dobry, mocny. Freddy się ukrywa, czasami go można nie zauważyć. Na przykład na tej kamerze go w ogóle nie widać. No może troszeczkę tak widać, ale nie za bardzo. W niektórych kamerach naprawdę go prawie nie widać. Właśnie skubaniec ukrywa i on jak przychodzi, to się śmieje. Ma tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Po szóstym śmiechu już jest po tobie po prostu. Jak jest szósty śmiech, to znaczy, że przychodzi do biura. To trzeba zamykać drzwi. Ale już najlepiej. O, jest Foxy! Wystaje swoim hakiem. I za chwilę powinien przybiec. To teraz gram trochę na taktykę na noc siódmą trochę. Jeszcze z Freddym, że trzeba mieć, jak chcesz sprawdzić Foxy'ego, musisz zamknąć lewe, prawe drzwi i przeniknąć i przełączyć kamerę na Foxy'ego.
I patrzeć na Freddy'ego, bo jak przełączysz kamerę, a będziesz miał otwarte drzwi, no to Freddy ci dopadnie po prostu. To jest taktyka na noc siódmą, tak naprawdę. Czyli na najtrudniejszą noc. Tą taktykę w ogóle na przejście całej nocy odkrył jeden gość. W ogóle Scott Cawthon mówił, że nie ma szans, że ktoś przejdzie tą grę. Ta gra jest niemożliwa. Niemożliwe do przejścia. Sam Scott Cawthon, twórca gry, sam nie mógł przejść tej gry. Naprawdę. I przyszedł jeden z takich gości, nie pamiętam, jak się nazywał. On testowo przyszedł, żeby przetestować tę grę. Przeszedł wszystkie 7 nocy. Nawet siódmą przeszedł. Dobra, kiedyś indziej powiemy, bo to już będzie koniec. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach na nocy trzeciej. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Hejo!